Witam was, tutaj Nexos. No i dzisiaj jesteśmy na instancji, tak jak obiecywałem. Przynajmniej tak jak mówiłem. E, no i dzisiaj jesteśmy na Deadmines. E, widzę, że mamy tu parę questów. E, opowiem wam historię tego miejsca, a następnie opowiem wam pewną historyjkę z mojego życia.
Need help? Go with honor, friend.
A no może nie aż taką historyjkę w sumie. E, no i myślę, że grupa, grupa wygląda na dosyć dobrą. Tank nie jest taki zły. No ale też nie jest najlepszy, ale zdarzali się gorsi. Okej, więc e, jak widać, leczenie mm, nie jest aż takie trudne. E, na tych mniejszych levelach. Co ten tu? Aha, bo tu tak, tak. Po zabiciu tutaj jednego ogra można wsiąść właśnie do tej armatki, no i sobie postrzelać trochę. Nie wiem, czy to zadaje jakieś duże obrażenia. Pewnie tak. Ale no tak, o. Tank ginie. Kurczę. Okej, więc najpierw opowiem wam o Dungeon Finderze. Dungeon Finder jest to, jest to to, czego używamy tak naprawdę, aby znaleźć grupę do instancji. No i tak o. Pierwsza rzecz. Dungeon Finder znajduje grupę bardzo, ale to bardzo, bardzo wolno. I żeby znaleźć taką grupę, to naprawdę z D P S, czyli ktoś, kto zadaje obrażenia, będzie czekał dobre dwadzieścia minut. Ja akurat czekałem za jakieś dziesięć minut, ale to dlatego, iż y, okienko, na, y, żeby wejść na instancję, pojawiło się parę razy tak naprawdę, ale no albo tank, albo jakiś D P S y, y, klikał, że nie jest gotowy, no i instancja się nie odbyła tak naprawdę. No i to mnie wkurzało. No i taki jest właśnie Dungeon Finder, że ja mam zawsze takiego farta, że nawet jak znajdzie mi jakąś tam grupkę, no to, to zawsze muszę czekać troszkę dłużej. Okej, a więc jesteśmy na pierwszym bossie. Yy, walka tutaj jest dosyć spektakularna i wygląda dosyć fajnie. Yy, ten ogr jest jakimś magiem. Tak, jest jakimś magiem i teraz chyba zacznie się faza, gdzie on zacznie czarować i tutaj wszystko zacznie wybuchać i trzeba będzie unikać jakichś rzeczy. No, zaczęło się. No i to są kółeczka, których trzeba unikać. Widać, mechanika niezbyt taka, taka trudna, ale może być troszkę trudniej z leczeniem. A nie, bo już ginie. Jakbym nie miał tych heirloomów, to trochę może byłoby trudniej.
Ale właśnie to są takie podstawy. Te pierwsze instancje są po to, aby tak, nau- tak naprawdę nauczyć gracza tych podstawowych y, mechanizmów, gdzie, gdzie uczymy się właśnie omijać jakieś różne rzeczy, jakieś y, biegać dookoła. No i co my tu mamy? Dagger. No my, nam się to nie przyda, więc pasujemy. Jak ktoś tam może będzie potrzebował. Okej, idziemy dalej. E, co tutaj? Nie pamiętam już tutaj, dawno nie byłem na tej. Wiem, że byłem na Heroiku, byłem na Heroiku tutaj, na osiemdziesiątym piątym. No i tutaj troszkę, troszkę inaczej jest. Okej, a więc opowiem więcej historię tego miejsca. Teraz oczywiście ta historia się zmieniła, ale, ale zaczęło się tak, że y, pewien konstruktor, architekt y, albo budowniczy, ktoś taki, y, o nazwie Ad, e, Adwin, Edwin, Edwin Van Cleef. Y, znany bardzo, legendarna postać. Y, kiedyś budował tak naprawdę miasto Stormwind. Y, no i tak naprawdę został on zrobiony w konia, powiedzmy taką, ponieważ nie dostał y, zapłaty wraz z innymi mm, pracownikami. Zostali wykiwani tak naprawdę przez y, króla, przez jakiegoś tam króla, już nie pamiętam którego. Tak dawno tutaj, y, tak dawno nie czytałem tej historii ani nic. Y, no i on sprzeciwił się tak naprawdę królowi. No i został wygnany ze Stormwindu. No i postanowił założyć bractwo. Y, Brotherhood. Bractwo... Y, Bractwo Kaptura, czy jak to się tam nazywa, nie pamiętam już. Widzę, że tutaj trochę trudna sytuacja jest. Jednak instancja jest trudniejsza niż sobie właśnie tutaj wyobrażałem. Jak widać, many już nie mam powoli. Yy, tak. No i założył tutaj bractwo. No i osiedlili się w kopalniach Deadmines, gdzie zbudowali swoją bazę. Tak naprawdę. Yy, no i tam miał trochę tych swoich kumpli, którzy poszli z nim. Yy, no i skończyło się tak, że został on poszukiwany. Yy, no i dzielni herosi, tacy jak my, yy, farmili go przez dobre paręnaście lat. No i on w końcu został usunięty z gry. <laughs> Czyli tak naprawdę Blizzard go zabił. No i teraz jest taka nowa historia, że Vanessa Van Cleef, czyli jego, jego córka, objęła tak naprawdę rządy nad szajką bandytów. No i tutaj odnowili działalność właśnie, właśnie tutaj Deadmines. No i my po raz kolejny musimy heroicznie tutaj splądrować to. Jak widać, nam idzie to dosyć dobrze. <laughs> Małe kłopoty są.
Teraz spały go trochę pociśniemy. Bum. Okej. Tank ginie strasznie. Wybaczcie mi, że może tak jakoś mówię dziwnie i chaotycznie, jakoś gubię się, ale, ale healanie naprawdę wymaga troszkę. Co innego jakbym D P S-ował, to bym sobie tylko klikał tutaj i bym mógł swobodnie mówić, ale tu właśnie muszę nadzorować y, H P każdego z moich y, tej kompanów. No i to wymaga pewnego skupienia i, i właśnie się o tym przekonałem. Nigdy nie sądziłem, że healanie może być aż, ta, aż tak właśnie, powiedzmy, trudne, albo wymagającego takiego skupienia. No i powiem, że, że jest to trudne. Tankowałem, D P S-owałem, no i teraz zacząłem healać i naprawdę healanie jest trudne. No i właśnie tu jeden z, jeden z grupy ginie, no i żyje. I ja i ten, ja to taki nieudacznik jestem w tym healaniu, ale może wyjdę jakoś z tego. Mm, keep group together. No i próbuję tutaj znaleźć coś takiego, y, co wyglądało mniej więcej, co ustawiało te paski tutaj, y, naszej grupy mniej więcej w takiej pozycji jak w Healbocie, czyli są to takie kwadraciki zielone i gdy traci się H P, to te, kwadra-, te, te mm, zielone paseczki się zmniejszają. Właśnie chciałem znaleźć tą opcję, ale widzę, że, że tutaj gdzieś nie mogę znaleźć. No i docieramy do kolejnego bossa. No i jest to mm, goblin, który jeździ na hobgoblinie. Eee, Blizzard naprawdę, coś mi się wydaje, że kończą mi się pomysły, no i <laughs> no i tutaj jakoś dodają bossy takie niezbyt z pomysłem. Znaczy, w sumie jest to taki boss z pomysłem, ale, ale no jest to dosyć dziwne. No i tutaj jest... Jak widać, on rzuca jakieś bomby, trzeba je chyba omijać. No i tak jak już mówiłem, zapoznanie się z mechaniką gry, czyli takie podstawowe rzeczy. No i on, on co, on zeskoczył chyba i skoczył na głowę jakiegoś kolesia. No i ja muszę go uleczyć teraz. Ugh. Trudno mi się heala, powiem wam tak, trudno mi się heala. Okej, ale jakoś dajemy radę. Co, co ja mam? Ja mam siekierkę w głowie, patrzcie. <laughs> Tak, mam siekierkę w głowie i tracę dużo H P w sumie.
Jak widać, moja mana już się powoli kończy. No i kończyła ona już się wcześniej, ponieważ no, strasznie dużo tutaj leczę. No i moi e, towarzysze potrzebują strasznie dużo leczenia, może to też dlatego. Czekaj, czy ja w ogóle znowu dałem buffa? Bo już tak, dałem buffa. Uff. Zabijajcie go, tak. No i kolejny nieprzydatny śmieć. Instancja robi się nawet dosyć szybko. Widzę, że lecimy tak naprawdę przez instancję. Yy. No i tak, myślę, że to, to była taka właśnie historia, gdzie właśnie Anduin Van Cleef się sprzeciwił tutaj. Yy, no i Vanessa przejęła, przejęła tą całą organizację. No i teraz tak naprawdę znowu musimy tutaj trochę uspokoić to Deadmines. Righteousness Fury. Right. Oh, near the art map. Near the map. Widzę, że tutaj koleżka z grupy nie ogarnia. Ponieważ ma tutaj Righteousness Fury. Jest to coś, co generuje strasznie dużo agro. No i właśnie ten paladyn generuje strasznie dużo agro i, i zabiera tankowi. Czekaj, ile on ma H P? On masz... Ach. Ma bardzo interesującą liczbę w swoim H P. Mamy sześćset sześćdziesiąt sześć. Zdarza się i tak. Okej, więc teraz y, myślę, że przejdę y, do tego, o czym chciałem powiedzieć właśnie wcześniej, ale jakoś nie mogłem się tak skupić. Myślę, że teraz już na razie nie będzie żadnego bossa tutaj. Myślę, że jakoś tutaj będzie łatwo. Okej, a więc y, miałem ostatnio problemy z internetem i to dało się zauwa- zauważyć w moim y, filmiku ostatnim y, o trikach dla Huntera. Wiesz, ten komputerek tutaj, Game Menu, który pokazuje nam nasze latency, czyli opóźnienie, czyli tak zwany też ping, M S-y, y, nasze lagi, powiedzmy taką. Y, no i świecił się on na czerwono i można to zauważyć w filmiku. Co to oznacza? To oznacza, że miałem masywne lagi i i akurat to się tak dziwnie zaczęło, ponieważ już od jakiegoś tygodnia miałem ba- bardzo duże problemy z internetem. No i jakoś przez te parę dni nie udało mi się skleić żadnego filmika, ponieważ nie dało się w nic grać i te parę dni spędziłem grając w Minecrafta. No i tam sobie zbudowałem taką małą chatkę i w ogóle, ale to mniejsza o to. No i próbowałem jakoś tutaj rozwiązać te problemy. No i dzwoniłem do, do mojego usługodawcy, powiedzmy tak, nie wiem, nie wiem jak to nazwać, do firmy, która daje mi internet i te wszystkie pakiety. No i oni kazali mi wykonać jakieś tam testy, wejść na jakieś strony i wszystko tam pokazywało, że mam niby sześć megabajtów na sekundę, ściągam, uploaduję z Bóg wie jaką prędkością, wszystko jest świetnie. A tak naprawdę tam y, zwróciłem uwagę panu, że, że, że tak nie jest, że ściągam z prędkością trzydziestu sześciu kilobajtów na sekundę i strasznie mało, wszystko laguje, nie da się w nic grać. No i tam kazał mi coś tam zrobić, tak naprawdę udzielił mi bezużytecznej pomocy, powiedzmy. No i, no i nie mogłem nic zrobić tak naprawdę. Właśnie ostatnio jakoś ten internet wrócił tak naprawdę do, do tej swojej formy. Jak widać trzydzieści osiem, kurczę, czekaj, czekajcie, czekajcie, żyjcie. Och. Co się dzieje z tą grupą? Wszyscy jakoś tak giną strasznie. Myślę, że jak ja, ja bym tutaj nie był w tym swoim secie, to już, już by wszyscy poginęli tak naprawdę. Okej. No i, no i co? No i nie wypuściłem żadnego filmika. No i ostatnio dopiero wrócił mi internet. I, i dlatego teraz nagrywam właśnie o tej późnej porze, ponieważ jakoś tutaj się bawiłem internetem, ponieważ znowu były lagi. Ech. No i tak. No i postanowiłem zmienić tak naprawdę... Mm, postanowiłem zmienić internet. I chciałem się zapytać właśnie was, jak, jaki, jaką firmę z internetem byście mi polecili? Słyszałem, że U P C jest to dobra, mm, dobra firma, która daje bardzo szybki internet, ale no, no nie jestem jakoś pewny do niej i... No i właśnie chciałem się was zapytać, jakie wy będziecie, jak, jakieś propozycje od was. No i dajcie te propozycje na dole w komentarzach, jakbyście mogli, tak, tak, tak oglądając ten film, tylko może jakieś podsuńcie mi pomysł, co, co mógłbym zrobić z tym internetem. No i jesteśmy przy kolejnym bossie. Four, Four Reaper five thousand. Harvest. O Jezus, o Jezus, o Jezus. No i tutaj na, na mnie narzekają. Yy, I boss co on robi? Jakieś tutaj sztuczki, obraca się, coś tutaj, yy, coś tutaj jakoś świruje. Gada coś tutaj. Yy, no i coś tutaj zwracają mi uwagę, że, że, żebym leczył. No ale ja leczę, no co innego mam zrobić? Żyjcie, żyjcie. Strasznie dużo tutaj obrażeń dostają. No a tutaj jest dosyć fajny staw. Jeżeli bym z tego swojego nie miał, no to byłby dosyć fajny dla mnie. Damy grid na niego. Okej. I mamy level siedemnasty i mamy kolejnego, kolejnego talenta. No i go w leczenie dam tutaj. No.
Idziemy dalej. Co dalej nas spotka? Bo teraz właśnie będziemy się zbliżać do doków, gdzie, gdzie znajdowała się łódź, bardzo groźna łódź, która jest tak naprawdę w takiej wielkiej jaskini. Jest to kryjówka. I ta łódka miała zostać y, wykorzystana do tego, aby, aby zniszczyć chyba Stormwind. Nie pamiętam już. Ale wyglądała ona dosyć groźnie. Jest ona obładowana działami i jest ona ogromna. Więc y, nie pamiętam tak naprawdę. Needing. Ktoś tutaj właśnie ninjuje nam, czyli zabiera jakieś itemki. No myślę, że, że tutaj ten trash ominę, ponieważ nie są tak naprawdę potrzebne. No i dobiegamy yy, do właśnie tutaj do tego doku, o którym wam opowiadałem. I to jest właśnie ten statek, który chyba miał zostać użyty właśnie do, do zniszczenia Stormwinda. Jak widzicie, wygląda, to miejsce wygląda dosyć fajnie. <laughs> Jest to wielka, wielka jaskinia. I naprawdę podziwiam Blizzarda za, te, za swoje lokacje, które tutaj właśnie w, w, jak, w jakich osadza te instancje wszystkie. Yy, ponieważ wygląda to dosyć fajnie i ten statek też wygląda dosyć fajnie, jest cały w działach. Wydaje mi się, że jest to model tak naprawdę z Warcrafta trójki. Yy, no, co, coś, coś mi się przypomina właśnie. No i co, musimy tutaj... O nie! Uff. Prawie spadłem. Czy mi się wydaje, czy gra to muzyka ze Stormwind? Dziwne. E, no i musimy unikać tutaj mm, jakichś e, kraterów, gdzie właśnie strzelają z dział znajdujących się na pokładzie. E, w międzyczasie, gdy tutaj właśnie miałem tą krótką swoją przerwę, gdzie przestałem nagrywać, żeby tam ominąć tego trasza, żeby tak cały czas tutaj e, nie nagrywać tego trasza, udało mi się znaleźć tą opcję, którą szukałem. Jest to właśnie to. Teraz będzie mi łatwiej i będę mógł się trochę tak, e, powiedzmy, od, odskupić. Ponieważ no, no, widzę, że ktoś traci H P, no to ktoś tutaj ma, będzie miał mniej i to będzie łatwiej. W następnym odcinku postaram się zainstalować Healbota, tak jak właśnie jeden tutaj z tych użytkowników y, zasugerował mi. Y, I właśnie myślę, że tak zrobię. Ponieważ wiem, że, że jest to przydatne. Kiedyś korzystałem z Healbota na moim paladynie. I mniej więcej wiem, jak to wygląda. Mam nadzieję, że się nie zmienił zbyt dużo.
Hmm. I co, wbijamy się na pokład. Jar! Bądźmy jak piraci. Szkoda, że właśnie tutaj nie mam, nie mam takiego itema, który zamieniał mi w pirata, ponieważ fajnie bym tutaj chyba wyglądał. No i tutaj właśnie mm, tutaj e, jakieś w grupie powstały sprzeczki, ponieważ e, tam była jakaś historyjka, że, że ktoś znidował jakiegoś, jakiegoś coś tam. E, no i powstała sprzeczka i chcą tutaj właśnie kiknąć jednego z tych tutaj właśnie graczy. No ale ja się w to tam nie plątam. Jak go wyrzucą, to wyrzucą. Oby to by nie był, oby nie był to tank. Ponieważ będziemy troszkę czekać. <clears throat> Okej. Lecimy dalej. Kurczę, zaraz chyba se wejdę w to działko, ponieważ wygląda dosyć fajnie. Też chcę sobie postrzelać, bo co, nie mogę? Jakiś pasek. Um, widzę, że tutaj kłótnie nie, nie, nie przestają. Okay. Tak, e, postanowiłem tutaj troszkę ich, ich tutaj uspokoić. Jako, jako lider grupy pos-, postanowiłem coś tutaj zrobić, aby, e, aby tutaj, no, no, bo brakuje nam tylko tego, żeby, żeby właśnie mm, ktoś tutaj wyszedł z grupy, a zwłaszcza tank i to. A więc jako tutaj mądry lider postanowiłem trochę tutaj ich uciszyć. No jak widać, ktoś tutaj zaczął mm, cieszyć się, <laughs> że właśnie tak zrobiłem. No i co? No i ucichli. I tak ma być, trzeba się mnie słuchać. Ech. No tak, no. Ostatnie, czego nam brakuje, to rozpadnięcie się grupy przed końcem. No jak widać, ktoś tam spadł chyba. Jest to nasz ukochany... Dwaj, dwaj goście spadli, Jezus. Okej, jak widzę, widzę, że tutaj grupa naprawdę jest trochę, trochę nieogarnięta. <laughs> Oni biegają gdzieś tutaj, zaraz znowu ich wyrzucą. Mówi się trudno. No to teraz się pobawię trochę w D P S-a i postanowiłem troszkę poatakować, a jednocześnie poleczyć. To mi się podoba Priestem, że można atakować i leczyć w tym samym momencie. To jest, to jest właśnie Priestem, to jest fajne. I spotkałem się właśnie z takimi hmm, sytuacjami na P V P moim hunterem, że zostałem tak naprawdę zabity przez, przez dwóch albo trzech healerów, którzy się na mnie rzucili. Yy, no i tak naprawdę skarali mnie niemiłosiernie. I mogłem tylko płakać tak naprawdę.
I, i właśnie healerzy w kataklizmie są przesadzeni dla mnie. Dlatego w sumie zrobiłem Priesta. Jeden, bo nie mam Priesta. Dwa, bo Priest jest dobry. I właśnie prawie tutaj spadłem. Okej, właśnie trafiamy do Admirala Ripsnarl. Jest to kolejny boss. I walka tutaj jest też dosyć ciekawa. Prawdopodobnie każdy tutaj był, więc tutaj nic specjalnego na pewno. E, I teraz ten Worgen, Worgen tak naprawdę, chowa się we mgle i mgła nas otacza i wychodzą z niej jakieś duszki, które trzeba, trzeba zabić dosyć szybko, bo jak nie, to one zrobią się duże i zaczną eksplodować i miotać nami jak nie powiem czym po całym pokładzie i możemy nawet spaść. Więc okej, tutaj troszkę... No i chciałem tutaj poatakować, ale on cały czas znika. Walka jest unikalna dosyć. Nie tak jak kiedyś wchodzisz, bijesz, ginie i już. Ale widzę, widać, że Blizzard chce coś tutaj zrobić naprawdę. No i im się udało. Mnie, mi się ta walka podoba, tak opowiem. No i nie jest ona zbyt trudna. Dobrze dla mnie, ponieważ już były takie sytuacje, gdzie prawie wszyscy zginęli. Tak jak na tym Foe Reaper. Ale byłby wstyd. Aby ktoś zginął właśnie podczas nagrywania. Czekaj, coś jest nie tak. Coś tutaj nie targetuje kogoś. Co, coś, coś, kto to jest? Uuu, coś, coś ciekawego poleciało. Jest to coś dla mnie, jest to pierścionek. Rock Cake. Kto to jest ten Rock Cake? No i znając moje szczęście, przegrałem to. No i niestety... <laughs> Okej, a, a więc tak o, e, mamy tutaj tanka, który mówi mi, że Paladyn jest klasą, która e, jest na bazie many. Dlatego zabrał mi swój, swój e, zabrał mi mój ring, ponieważ sądzi, iż, iż e, Paladyn jest klasą pod manę.
Epic Facepalm według Nexosa. No ale co, no, no z nobami trzeba przeżyć. No i niestety chciałem tu opowiedzieć coś o tej walce. Yy, chciałem opowiedzieć coś o tej walce, ale zatkało mnie, ponieważ tank, no, okazał się dosyć trochę takim nobkiem. Ponieważ sądzi, że paladyn potrzebuje many jako tank.
King's honor, friend.
Okej, załamałem się troszkę, ale oddajmy questa.
Be careful. Light be with you.
I oddajemy go do Hero Lane. A, aha, to jest... O, to jest akurat ciekawe z tym.
The Alliance.
To jest akurat ciekawe z tym tutaj y, panem. Czekaj, coś tutaj jeszcze jest? Nie, to chyba wszystko. Y, ten pan jest... Y, jest to ktoś ze słynnej serii y, Miami, to było Miami, Miami, C S I Miami, C, kry, Kryminalne zagadki C S I Miami, tak, C S I, coś, coś z tym. I był tam jeden taki rudy pan, który y, zawsze na początku, y, zawsze na początku, gdy y, pokaza-, pokazywano całą zbrodnię, y, mm, tak naprawdę coś tam, coś tam mówił, coś mądrego, zawsze mówił na przykład coś w stylu: no to będzie trudna sprawa. I wtedy wyskakiwało: Paladyn tank potrzebuje dużo intelektu.